Witajcie. Jest pierwsza ryba, a można powiedzieć druga. Znaczy pierwsza się wlazła w krzaki. I oczywiście pękła żyłka. No niestety jakieś tam były zarośla, gałęzie. Zaplątała się i niestety mamy kolejne branie. Popek 15. Oczywiście ananas robi robotę. 5,5 kg karpik, nie za wielki, ale jest pierwszy tego roku. Także rozpoczęcie sezonu jest. Majówka zaczęta. Oto karpik. Nieduży, ale cieszy. Ładny. Buźka duża, żeruje, grubiutki. Także jest rybka. Wraca rybka do wody. Wywozimy zestaw i jedziemy dalej. Słonko świeci, smaży. Także spalimy się w ciągu tej majówki, ale pogoda ma się zmienić. Zimno się zrobić. Także zobaczymy, jak to będzie. Wypuszczamy rybkę. Rybka popłynęła, wywozimy zestaw i łowimy dalej.
I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold
Witajcie. Pierwsza doba zasiadki minęła. Przed nami kolejne. Po pierwszej dobie moja czwarta ryba. Nieduże, takie do 5 kg, 5,5. Tam znajomi mają większe, trochę, ponad 10, dwie sztuki, jeden pełnołuski. No ale nic, nie poddajemy się. I cóż, łowimy dalej. Wywozimy, nęcimy, przygotowujemy się przed następną nocką i zobaczymy. Do zobaczenia później.
nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car, hit the road and drive real far. Put that record on we like. Oh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close and come back this far. So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
Jak tam ciepło?
Siemanko. Przed chwilą zaliczyłem spinkę. Niestety. Wczoraj się opalaliśmy, dzisiaj widzicie, jaka jest pogoda. W nocy wiatr, deszcz i zimno, jest naprawdę zimno. Robiłem przypon. Ręce zmarzły. Czekają nas wywózki, do nęcenia. I zobaczymy, coś tam się dzieje, coś pika. Znajomi w nocy trochę mieli tam niedużych karakanów. Także coś się dzieje. Dobra. Lecę, zakładam zestaw i wywozimy róży zestaw.
You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night. Oh, pack your life inside a car. Forget the world and drive real far. Put that record on again. Oh, my love, it's you and I. Close, close, you can ride this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. Ooh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, you can ride this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. I can't wait to leave this town. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
Trzecia doba zasiadki. Nieduży, 5 kilo niecałe. Pełnołuski, ładniutki. Osiemnastka tonąca. Dumbbellsik, ósemeczka. Wanilia, żółciutki jak kukurydza. I się pokazał przed nocką. Trochę tak pogoda zaczyna znowu padać. Dlatego się śpieszę, żeby zestawy wywieźć i żeby nie zmoknąć. Także czekamy następnej, oby większa. Wypuszczamy ją. Jest rybka z samego rana. Znaczy z samego rana, 8 godzina, tak? Branie z brzegu. Tak na razie największa z tej zasiadki. Zobaczymy, jeszcze dzisiaj siedzimy do popołudnia. Może jeszcze przyniesie woda jakąś rybkę, oby większą. Ładne karpiki. Lecz mógłby jakiś ponad 10 plus wziąć chociażby. No ale zobaczymy jeszcze. Do zobaczenia do później.
Pogadasz coś?
A co ja mam ci powiedzieć?
Trzeci dzień.
Trzecia doba, zaraz fajrant.
Trzecia doba, pakujemy się prawie zaraz. I tu taki o, piękny oto 11-kilowy.
Grubasek.
Mateusz się wstydzi mówić.
Jest nieśmiały.
<laughs> Pierwszy raz przed kamerą. Spoko, da radę.
Czekaj, czekaj.
You are ruthless. Yeah, you don't give a damn about what I do. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah, you don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain. You want me to stay, yeah, but I can barely.
I co teraz powiesz?
Nic.
<laughs> Nic.
Kciuka. Ale nie z taką miną. <laughs> Kurwa, no zobaczysz na filmie zresztą, no. Do zobaczenia później.
Pa, pa.
Nara, karpiku pomachaj. Nom, nom.
Podobny do ciebie.
<laughs>